A w pierwszym programie Polskiego Radia czas teraz na propozycję studia reportażu i dokumentu.
Reportaż w radiowej jedynce.
Jest tak. Wnukowie uczą swoich dziadków i babcie odkrywać świat komputerowy, odwdzięczając się za poświęcony im kiedyś czas. Dziadkowie kochają bezwarunkowo, częściej rozpieszczają niż wychowują, niewiele wymagają, a bardzo dużo dają. Ale kiedyś nadchodzi chwila, w której następuje odwrócenie ról i to seniorzy potrzebują czasu, uwagi, cierpliwości, zrozumienia. Posłuchajmy reportażu Alicji Grębowicz Dotrzymać kroku.
Pani ma już wnuki dorosłe?
Oczywiście, że tak.
W jakim wieku?
trzydzieści, a wnuczka dwadzieścia jeden. Były prawie przez nas wychowywane do trzeciego roku życia.
Tęskni pani za tymi czasami, czy nie?
Tak i nie. To znaczy zdaję sobie sprawę z tego, że mają własne życie. Zawsze się spotykamy w jakichś uroczystościach, zjazdach rodzinnych, ale tak na co dzień to tylko dzwonią do mnie. <laughs> Jak się czujesz? Co robisz? Są bardzo zajęci. Staram się im nie przeszkadzać. <laughs>
Ile babcia ma lat?
Oj, siedemdziesiąt pięć plus.
A wnuczek?
Wnuczek.
Dwadzieścia parę.
Wnuczek wprowadza mnie w ten świat taki bardzo, bardzo tajemniczy, bardzo odległy i, i taki dla mnie absolutnie już w tym wieku niedostępny.
Ale z babcią pamiętam, jak razem odkrywaliśmy, jak działa pierwszy Pegasus, który był grą telewizyjną.
Pierwsza gra i pamiętasz ją? Ile wtedy miałeś lat?
Pięć, pięć, coś takiego, pięć, sześć lat, tak, tak.
Pięć, sześć. Tak. Więc jakieś takie ciągoty w tym kierunku były.
Tak, także to może być klamra, bo to wkraczaliśmy w niego razem.
Klikamy.
Babcia chciała się nauczyć obsługi komputera tak naprawdę tylko ze względu na dostęp do internetu. Okazuje się, że o wiele łatwiej zacząć naukę od tabletu, bo tam jest ikonka internet, tam się klika i wyskakuje internet, jeżeli się dobrze skonfiguruje urządzenie. Tam wyskakuje stosunkowo mało różnych powiadomień, nie ma problemów z routerem, to jest po prostu no, rozbudowana komórka.
Lekkie, wygodne, można sobie trzymać na kolanach i oglądać sobie świat pełen marzeń.
No i nie ma też klawiatury i myszki.
Która rozprasza kompletnie, bo jak myszka to nie widzę klawiatury, jak patrzę na klawiaturę to nie wiem, gdzie ta myszka <laughs> lata, a tutaj wystarczy dotknąć, przesunąć. Otwieramy tak, wyszukujemy internet,
Strona wyszukiwarki, klikamy na...
alfabet, teraz sobie szukamy hasło Doliny Królów. D, O, L, I, N, A, K.
Jeszcze spacja.
O, nie, nie mogę znaleźć.
Dolina. To jest spacja, już kliknąłem.
Tak.
Mhm. Królów. Musimy jeszcze wpisać.
Ta, tak, bo tu jest i Dolina Szarloty, i Kościeliska.
Czy?
Dolin jest sporo, ale, <laughs> ale mnie akurat interesuje Dolina Królów.
<laughs> Tak. Jeżeli litery są za małe, możemy powiększyć.
Nie, tak, przesuwać, powiększać. Dolina Królów, część nekropolii tebańskiej, dolina położona na terenie Teb Zachodnich, będąca miejscem spoczynku królów Egiptu w okresie od osiemnastego do dwudziestego
Od osiemnastej do dwudziestej dynastii.
do dwudziestej dynastii, tak.
Tak, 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 tak.
Wszystko to, czego nie mogłam zobaczyć na własne oczy, mogę sobie
Wchodzimy w grafikę.
i ukazuje nam się Dolina Królów. Czy babcia jest pojętna, czy nie pojętna?
Jak najbardziej. Bardzo dobrze.
Cierpliwości dużo trzeba?
Nie, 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 wcale nie. No, może trochę.
Co sprawiało największy kłopot?
Opanowanie klawiatury.
Klawiatura ekranowa jest przy mniejszych tabletach trochę za mała dla starszych osób, które zaczynają swoją przygodę z technologią.
Zupełnie. Nie trzeba stukać tym palcem, co początkowo wydawało mi się jakieś zupełnie niezrozumiałe. No ale powolutku, powolutku.
Babcia nie jest taka tragiczna. <laughs> Takie budujące, że, że człowiek nie żyje sam dla siebie, tylko również dla tych najbliższych. Także, a poza tym też dużo wiadomości, bo pewne rzeczy, o których zaczynamy rozmawiać, to ja nie wiem, a on wie.
Coś nie rozumiem, to do niego idę i mi tłumaczy. On bardzo dobry jest, kochany.
Komputer to ja mam już za cztery lata, prawda? Już wszystko, co umiem, nauczył mnie mój wnuczek. Babcia, jak sobie wpiszesz w Google, to znajdziesz wszystko. Tyle ci mówię, już wreszcie powinna i zapamiętać, bo ja ciągle zapominam.
Babcia w fazie rozwojowej, późnej dorosłości.
<laughs> Babcia.
Maria Lehmann, jestem psychologiem, rocznik tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Poczucie osamotnienia zawsze towarzyszy starości, a poza tym starości towarzyszy lęk przed wieloma rzeczami, na przykład poczuciem osamotnienia, brakiem kontaktu, niedołężnością, brakiem pieniędzy, troską o zdrowie, mnóstwo, mnóstwo lęków.
Co tutaj może zrobić rodzina najbliższa?
Rodzina? Och. Mieć czas, a poza tym rozmawiać z osobami starszymi, ale nie mówić do nich, tylko słuchać, co oni mówią. A poza tym, no jakby to określić, żeby nie urazić rodzin, <laughs> tak. Umiejętnie rozmawiać ze starszymi osobami, to znaczy bez zniecierpliwienia, bez krzyku, bez epitetów, bez wrzutów, ponieważ są to oznaki przemocy psychicznej.
A wnuk, wnukowie?
Wnuki mogą pełnić taką rolę przewodnika, jednak myślę, po współczesnym świecie. Ale to też, powiedziałabym, wymaga trochę chyba pracy rodziców tych wnuków. Jeśli rodzice będą do swoich dzieci opowiadać o tym, ile oni zyskali od swoich rodziców, to myślę, że wtedy ta relacja będzie w porządku.
Moje wnuki mieszkają bardzo, bardzo daleko. Ach, nie mogę mówić. Więc kontakt mam tylko na Skype'ie. No myślę, że jestem nowoczesną babcią. No bo sobie tam machamy, rozmawiamy. No i tak to jest. Ale mam jeszcze przybrane wnuki.
Ale takie cudowne.
Takie, które wychowałam. Sześcioro. Uważają nas za najlepszych dziadków.
Czy pani obsługuje komputer?
Obsługuję trochę. Chodziłam na kurs.
Miłą drogą.
Tak, był taki bezpłatny, więc trochę chodziłam, trochę mi wnuki podpowiadają i także to, co mi potrzeba, po prostu obsługuję.
A wnuczek pierwsze początki, tak. No, no oni są bardzo na topie. No babciu, no tak tu naciśniesz, tam na tu i, i będzie. Ale babciu mówi, to jest takie proste. No dla nich jest to proste.
Centrum Samopomocy Mieszkańców Sami Sobie, Tarczyńska jedenaście, które działa pod auspicjami Wydziału Spraw Społecznych i Zdrowia Urzędu Dzielnicy Ochota. Czasami się spotykam z takim podejściem, że osoby starsze to są z założenia depresyjne. Nie wiem, skąd się to wzięło, ale to, to co mi się bardzo podoba w tych moich tu słuchaczach czy uczestnikach kursu, to to, że są bardzo pozytywnie nastawione osoby do tego, co robią, czy w ogóle do, do życia. Taki rytuał, każdy przychodzi, albo sobie kawę zrobi, albo coś. Proszę zajmować miejsca.
Każdy ma swoje miejsce, tak?
Bo na każdym z tych komputerów każdy z uczestników ma swoje katalogi, nad którymi pracuje, czy z którymi pracuje.
Przyznaję się bez bicia, nie odrobiłam pracy domowej.
A, super. Nikt nie odrobił.
A jaka była praca domowa?
Na pendrive mieliśmy zalogowany statek i należało go czymś wypełnić.
Dobrze, no to będziemy sobie ćwiczyć. Po, po to, po tej uczestniczka, dziewięćdziesiąt dwa lata, ale chwilowo jest niedysponowana niestety.
Najstarszy uczestnik zajęć ile ma lat?
Dzisiaj, dzisiaj się nie pojawi.
dziewięćdziesiąt dwa lata?
Tak. Jedyna osoba w tym wieku, więc mogłem jej tą godzinę tygodniowo poświęcić. Uczestnicy w tym wieku już powinni mieć relację jeden do jeden z prowadzącym. Pani Danuto, wpinamy U S B tam, kluczyk.
Wpinamy. I znowu jest problem, która strona.
Napisem do siebie.
Udało się.
Brawo.
I to też na zasadzie prób i błędów.
Ale no to, to z tym gniazdem tak jest. Mówi się, że U S B się wpina poprawnie za trzecim razem dopiero.
Ale pocieszył mnie wnuczek. Jemu się też udaje czasami za drugim albo za trzecim razem wpiąć.
No mówię, to niezależnie od doświadczenia. U S B zawsze wpina się za trzecim razem poprawnie. Co pani robi?
A wnuczek nie chciał pani uczyć?
Wnuczek nie ma czasu, bo w, jak się ma dwadzieścia cztery latka, to już się, to już się nie ma czasu. Ale pierwszego es em es a to właśnie wnuczek mnie nauczył. Otwieramy, tak?
Otwórz folder, tak. Tu, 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 tu.
Okej.
I teraz tak. Otwieramy sobie katalog port.
Jest.
Aha. W tym porcie, jak widać, są cztery statki, z czego jeden jest Danuta, bo tak Państwo sobie nazwaliście.
Jeden jest Danuta.
Znaczy jeden ze statków nosi wasze imię, natomiast pan Ryszard będzie musiał Jolę przemianować na Ryszarda. No to co, prawy klawisz na tej Joli. Super. Tam jest taka pozycja zmień nazwę, widzi pan?
Mhm.
No to trzeba ją wybrać. Super. I teraz z klawiatury pisze pan sobie spokojnie Ryszard.
Ale tutaj, tak?
No, tak. I Enter. Brawo, ma pan swój własny statek i to już drugi. Niech pan tu kliknie prawym klawiszem.
Prawym?
Prawym, tak. Nie, nie tak. Niech pan nie szarpie myszą.
To teraz...
No. Tu, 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 tu. O to. Niech pan puści mysz i naciśnie tylko prawy klawisz. O, jeszcze raz.
Ale nie ruszamy myszą.
O, dobra. I teraz tak, każdy z tych statków, tak jak Państwo pewnie pamiętacie, ma ileś pokładów.
Cztery.
Tak, chyba tak. Na pokładach są różne rzeczy. I Państwa zadaniem było wyszukać w internecie zdjęcia różnych materiałów, nie wiem, diamentów, węgla i umieścić je w ładowniach, te zdjęcia z sieci. Może pokażmy Pani Alicji, jakie złoto Państwo przewozicie. Kajuta kapitańska, safe, taka była lokalizacja. Nie, nie, nie.
Kajuta kapitańska i folder pusty.
Uuu, jakże nam przykro.
Ktoś ukradł.
Hmm. Jak to jest, Pani Ewo? Co Pani zrobiła?
No właśnie. Nie ma sejfu.
Zobaczmy tu w takim razie.
Pani ma to kajutę kapitańską?
Nie. O. Piraci! Właśnie byłam zdziwiona, bo sprawdzałam w domu i chciałam mężowi pokazać złoto i nie mogłam.
Gdzieś to było i zniknęło. To ja przyniosę wzorzec.
Ile razy w tygodniu odbywają się te zajęcia?
Raz w tygodniu, w poniedziałki, godzinę.
O, ja znalazłam.
Tylko folder jest pusty.
A, a gdzie jest złoto? Też nie ma.
Też nie ma. To już musi tutaj pan Marcin, bo ja już nie umiem.
Zaraz, zaraz, zaraz wszystko, wszystko będzie. Ops.
Jest.
Niech pani kliknie na tą strzałeczkę przy porcie.
Mhm.
No nie, w jednym statku, żeby schować pokład w pokładzie, to fizykom kwantowym się jeszcze nie udało.
Cofnij. <laughs> Czyli wracam do portu. O, i tutaj zacząć szukać. Otwórz.
O, a teraz jest wszystko cacy.
Chcę po prostu iść z postępem, z duchem czasu. Ja, starsza pani, muszę dorównać. Podobno trening czyni mistrza, myślę, że nie będzie tak źle.
Pan kliknie raz.
Z internetu można się dowiedzieć wielu rzeczy, więc to jest bardzo ważne.
Pyk. No i super. I co? Nic, no wykonał pan całą ciężką robotę, która była na dzisiaj przeznaczona do wykonania, no. Super, brawo. No i to na tyle dzisiaj. A za tydzień się dowiemy, jakie niebezpieczeństwa czyhają w sieci. Powiemy sobie troszeczkę o poczcie, dzięki czemu będziemy się mogli jakoś komunikować. Powiemy sobie, co to jest spam, jak go unikać i ewentualnie na co nie zwracać uwagi. Świetnie.
Dziękuję.
Dzieci mam tak zapracowane, tak zalatane, że nie zawsze telefon jest skuteczny.
Niech się proszę w zajęciach nadal mają państwo problem.
Czyli zostają maile, tak?
Tak, a tego nie potrafię i właśnie po to między innymi przyszłam, żeby się nauczyć, żeby nauczyć się pisać właśnie, żeby nauczyć się komunikować właśnie drogą elektroniczną. Jak coś napiszę, coś wyślę, to mam pewność, że wcześniej czy później tą wiadomość odbiorą.
Gratuluję.
To jest podstawa.
A dziękuję.
Bez tego nikt ściąganie wolności ściąganie.
Takie, takie słowa otuchy też się czasami przydają.
No, tak to wygląda. Marcin Zagórowski, jestem psychologiem społecznym o dość rzadkiej specjalizacji interakcja człowiek-komputer i ja tu pracuję sobie zupełnie charytatywnie. My i seniorzy, my i oni. To jest bardzo silna identyfikacja z pewną grupą. Bazą dla poprawnych relacji. Tak.
Jest po prostu my.
Aha. Bo ci seniorzy to jesteśmy my za ileś lat. Jest taki piękny plakat, on kiedyś był dystrybuowany, ale to było parę lat temu, taki młody chłopaczek, ja nie wiem, trzy czy czteroletni, z wyciągniętym palcem wskazującym i nie pamiętam, czy tam jest napisane, że ja też będę seniorem, czy że ty też będziesz seniorem. Ale jest to genialna sprawa, bo o to chodzi. Oni też kiedyś byli w naszym wieku, więc myślę sobie, że to jest raczej takie może trochę przewrotne, ale to jest porozumienie się z nami za lat parę, ale już teraz.
Do internetu trzeba mieć bardzo dużo dystansu, bo często jak klikamy w jakieś okienka, czy jak się wkradnie nam jakiś wirus, to często jest, że aby odblokować komputer, to trzeba tam jakąś kartę z bonu uzupełnić za pieniądze. Trzeba gdzieś przelać pieniądze, czy coś takiego, czy wygrywa się coś i niby dostaje się jakieś potwierdzenia, albo niesamowita szansa i udział w loterii, i kolejny etap. Tego typu rzeczy jest dosyć sporo.
Babcia jest o tym uprzedzona.
Oczywiście, tak, tak, tak. Do internetu odnosimy się z bardzo dużym dystansem.
Tak, naturalnie, że tak.
I jeżeli wyskoczy ikonka, wygrałeś coś tam, to co?
Nie, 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 po prostu w to nie wierzę. Nie wierzę ani w takie wygrane telefoniczne, kasujemy i, i nie ma wygranej.
Kasujemy.
Może, może niesłusznie, ale jakoś jestem uprzedzona do takich wygranych przez komputer.
Nie ma tej ciekawości, co jest dalej?
Nie, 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 nie.
Absolutnie nie ma poczucia straty czasu. Zmieniają się gdzieś tam role. Kiedyś no babcia opiekowała się mną, a teraz ja jestem w pełni sił. Jestem bardziej zakorzeniony w nowoczesnym świecie, dlatego też mogę go przedstawić, czy pokazać jakieś fragmenty jego babci. I to jest, wydaje mi się, że to jest naturalne.
Wnuczek jest największą miłością mojego życia. Tylko już teraz szkoda, że nie mogę wziąć za rękę, pójść do piaskownicy, ukleić i ulepić z nim babek. Ale, ale odwdzięcza mi się za te wszystkie lata, które właśnie spędziliśmy w parku, na spacerach, w Jachrance, w Krynicy, we Władysławowie, gdzieś tam jeszcze, gdzieś tam jeszcze.
I przy Pegasusie.
I tak przy, <laughs> przy Pegasusie.
Babcia jest na jakim etapie?
Tak jak
Po elementarnym kursie obsługi internetu. <laughs> Poszukamy teraz krzyżówek może.
wiesza.
Darmowych aplikacji, które ściągniemy. Kolejny etap to będzie, że babcia sama będzie sobie ściągała wszystkie krzyżówki i inne rzeczy.
Tak, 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 tak.
Ale to w drugiej klasie.
A ja myślałam, że ja już zdałam do drugiej klasy.
Nie, nie, egzamin jeszcze przed babcią.
Tak. Rewia rozrywki kosztuje cztery sześćdziesiąt, rozrywka kosztuje trzy, tam chyba pięćdziesiąt, no to już jest siedem, prawie osiem złotych. Ja tutaj mogę sobie to robić, klikać, tak. To jest moja odskocznia, moje zapomnienie od wszystkiego, odświeżenie pamięci. Dzięki krzyżówkom ja jeszcze pamiętam mitologię. No to ja idę zrobić herbatkę. O Jezu.
Ile w tym jest takiego poczucia obowiązku?
To chyba zależy od tego, jak rozumieć poczucie obowiązku. Obowiązek jest o tyle niefortunnym słowem, że ma strasznie negatywne konotacje i się kojarzy z czymś takim, co trzeba zrobić, co trzeba odbębnić, bo ktoś nam każe. A to jest jakby troszkę inna kategoria. Wiadomo, że czasami w tym samym <laughs> czasie chciałoby się robić może coś innego, tak? Ale to nie znaczy, że, że robi się te rzeczy z poczucia obowiązku, tylko raczej no z poczucia
Miłości do babci.
właściwości czynu. <laughs> Może tak dyplomatycznie z tego <laughs> wybrniemy.
A właściwość czynu nie niesie żadnych konotacji?
Tylko szlachetne, tylko szlachetne.
Dziewięć poziomo.
Był to reportaż Alicji Glębowicz pod tytułem Dotrzymać kroku. Audycja powstała we współpracy z Ministerstwem Pracy i Polityki Społecznej i jest współfinansowana ze środków rządowego programu na rzecz aktywności społecznej osób starszych na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące trzynaście.